Wyjątkowo szybko, bo już 6 marca inaugurujemy piłkarską wiosnę. Oczywiście wczesny początek spowodowany jest tym, iż nasza grupa jako jedyna z klas okręgowych ma do rozegrania dwie ostatnie kolejki rundy zasadniczej i kilka zaległych meczów z zeszłego roku. Pomimo zamknięcia stadionów dla kibiców, fani obu zespołów znaleźli sposób, aby dopingować swoje zespoły, co idealnie obrazuje, jak dziurawy jest system skierowany przeciwko COVID-19. Zobaczmy jednak, co działo się na boisku. Na początek skład Podlesianki. W bramce zagra Marcel Owsiński. W obronie od lewej Witas, Renner wracający do drużyny Stachoń i Żemła. Kapitan naszego zespołu to Dawid Bremer. W pomocy zagrają Kędzierski, Nowak, Rosiński, Nowotnik. W ataku debiutujący Augustin Nwagwu. Wśród rezerwowych do dyspozycji trener Ostrowski ma jeszcze Starczewskiego, Pogrzebę, Kanie, Nawrota, Pasiekę, Zająca i Dąbrowieckiego. Początek spotkania jest piorunujący w wykonaniu piłkarzy Górnika. W polu karnym piłkę otrzymuje Ludwik, fauluje go Krzysztof Renner. Sędzia wskazuje na 11 metr i gospodarze staną przed szansą na objęcie prowadzenia. Ławka rezerwowych gości miała pretensje o tą decyzję sędziego. Powtórka pokazuje jednak, że sędzia miał podstawy, by podyktować jedenastkę. Do piłki podchodzi Daniel Bąk i pewnym strzałem pokonuje Marcela Owsińskiego. Nasz bramkarz nie zdołał wyczuć intencji strzelca i powędrował w przeciwny róg bramki. Gospodarze prowadzą 1-0, co było pozytywnym bodźcem na kolejne minuty. Minuta 17. Gospodarze wrzucają piłkę z autu. Zamieszanie w polu karnym, uderzenie kapitalnie broni Owsiński. Jest jeszcze Kamil Honysz. I gospodarze szybko zdobywają drugą bramkę. I na Kostuchnie mamy dużą niespodziankę. MK po 17 minutach gry prowadzi z Podlesianką Katowice 2-0. Świetna pierwsza interwencja Owsińskiego. Wobec dobitki był jednak bez najmniejszych szans.
To były trudne minuty dla Podlesianki. Dośrodkowanie z rzutu wolnego Przemysław Żemła. Niewiele brakowało, a nasz boczny obrońca wpakowałby piłkę do własnej bramki. Marcela Owsińskiego uratował jednak słupek. 19. minuta spotkania. Nowotnik. W polu karnym jest Nwagwu, uderza na bramkę, ale świetną interwencją popisuje się Łukasz Bocz. Uderzenie naszego debiutanta wprost w bramkarza Emki, ale golkipera gospodarzy należy pochwalić za tą interwencję. Aktywny Nowotnik, długa piłka. Jest tutaj Augustin Nwagwu, zagrywa do Marcina Rosińskiego, sytuacja sam na sam. Kapitalna interwencja Łukasza Bocza. Ponownie Nowotnik do Żemły. Żemła schodzi do środka, jest faulowany tuż przed polem karnym. I sędzia wskazuje na rzut wolny dla Podlesianki. Sytuacja idealnie skrojona dla Bartłomieja Kędzierskiego. Uderzenie na bramkę i mamy kontaktową bramkę dla zespołu Podlesianki. Świetne uderzenie Kędziera. I łapiemy kontakt z Górnikiem MK Katowice. Bramkarz gospodarzy kompletnie zaskoczony i na 10 minut przed przerwą łapiemy kontakt z drużyną Rafała Lisa. Druga połowa. Maciej Stachoń do Witasa. Zostawia piłkę Kędzierskiemu, ten dorzuca w pole karne. Jest tam Maciej Domisiewicz, który pakuje piłkę do własnej bramki. 54. minuta. Górnik MK Katowice, Podlesianka 2-2. Bardzo szybko po przerwie łapiemy kontakt, a nie było to nasze ostatnie słowo. Renner do Nowaka, ten szybko do Nwagwu. Rozrzucenie na lewo do Kędzierskiego, zejście na środka, uderzenie na bramkę. Słupek ratuje gospodarzy przed utratą trzeciej bramki.
Podlesianka w końcu dochodzi do głosu i pokazuje, że w tym meczu interesują ją tylko 3 punkty. W 63. minucie zmiana w Podlesiance, boisko opuszcza Augustyn Nwagwu, w jego miejsce Łukasz Dąbrowiecki. Minuta 66. Żemła na prawo do Nowotnika. Nowo schodzi do środka, płaski strzał i mamy trzecią bramkę dla Podlesianki. Łukasz Bocz kompletnie zaskoczony i nasz zespół prowadzi w derbach Katowic 3-2. Piłka nabrała dziwnej rotacji, czym kompletnie zaskoczyła bramkarza Emki. Idziemy za ciosem. Minutę później Żemła ponownie do Nowotnika. Nowotnik znowu na prawej stronie, zagranie w pole karne. Jest tam Łukasz Dąbrowiecki, który kilka minut po wejściu na boisko wpisuje się na listę strzelców. Prowadzimy 4-2. MK kompletnie rozbita. Przy zagraniu Nowotnika mieliśmy jeszcze lekki rykoszet, co ułatwiło zadanie Dąbrowieckiemu. I mamy kolejną bramkę dla naszego zespołu. Rosiński. Ponownie do Nowotnika, który rozgrywa kapitalne spotkanie. Ponownie Marcin Rosiński, dogranie na głowę Dąbrowieckiego. I piąta bramka dla ekipy Damiana Ostrowskiego. A Łukasz Dąbrowiecki w błyskawicznym tempie notuje swoje drugie trafienie w tym pojedynku. 73. minuta. Szymon Nowak do Dawida Pasieki. Pasieka dogrywa w pole karne do Dąbrowieckiego. Była szansa na hat-tricka. Nasz napastnik nie trafił jednak w piłkę. Były zawodnik Emki bardzo bliski zdobycia swojej trzeciej bramki. W 77. minucie do głosu dochodzą gospodarze. Rafał Kiełbowicz, świetna piłka w pole karne. Zagrożenie pod bramką Owsińskiego, który wypluwa piłkę. Ryzykowny wślizg Przemysława Żemły. Sędzia początkowo zastosował przywilej korzyści, ale ostatecznie wskazał na 11 metr.
Do piłki podchodzi Kamil Honysz, ale świetnie broni Marcel Owsiński. Bramkarz, który w sobotę zastąpił Artura Tomanka, udowadnia, że tak łatwo rywalizacji o pierwsze miejsce w składzie nie odpuści. Ostatnie sekundy spotkania. Owsiński do Zająca, który wygrywa główkę. Na lewej stronie jest Łukasz Dąbrowiecki, który dogrywa do Marcina Rosińskiego. Ten mija bramkarza i mamy szóstą bramkę dla Podlesianki. Sędzia po tym trafieniu kończy spotkanie, a my bardzo pewnie wygrywamy 6-2, pokazując jednocześnie podleski charakter, bo przegrywaliśmy w tym spotkaniu 0-2. Posłuchajcie pomeczowych wypowiedzi.
Tak naprawdę ten mecz można rozłożyć na dwie połówki. W pierwszej połowie na boisku duży chaos. Drużyna Emki zaprezentowała się naprawdę bardzo fajnie. Mocno presowali, gdzieś tam strzeli dwie bramki. No, trzeba oddać jednak naszemu zespołowi, że potrafił z tego wyjść. Ta bramka na 2-1. W drugiej połowie już dominowaliśmy mocno na tym specyficznym boisku, no i wygraliśmy.
No, bardzo się cieszę z wygranej, szczególnie z moich dwóch bramek i asysty jako w nowym zespole. No i oby tak dalej. Jak wiadomo, grałem tu w tym klubie tyle lat. Teraz jestem w Podlesiu i mam nadzieję, że z Podlesiem osiągniemy cele, które mamy założone.
Mimo iż gdzieś tam pewny wynik, to mecz wcale tego nie pokazywał. Pierwsza połowa była dość, dość chaotyczna. Przeciwnik od razu narzucił gdzieś tak, że tak powiem, swój styl gry, czyli piła do przodu. My próbowaliśmy grać od tyłu, ale gdzieś to nie wyglądało za bardzo i mieliśmy pierwsze pół godziny, tak naprawdę poznawaliśmy boisko, że tak powiem. Przeciwnicy narzucili mocne tempo i pierwsza połowa była ciężka. Natomiast drugiej to powiedzieliśmy sobie w szatni, że trzeba wyjść na 100% i proste granie i wyszła robota.
Za tydzień zagramy ostatni mecz rundy zasadniczej z MKS-em Siemianowiczanką. Spotkanie nie będzie mogło już zmienić sytuacji dla żadnego z zespołów, bo my z pierwszego miejsca wychodzimy do grupy mistrzowskiej.